Cześć, witajcie, z tej strony Mesti, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj króciutki pack opening z okazji Totsów z Premier League. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a jak jesteście nowi na kanale, to subskrypcję. Ogólnie odcinek pojawia się troszeczkę po Totsach z Premier League i pokażę wam w nim same trafy Totsów, ponieważ w innych paczkach, które otwierałam, nawet nie było walkoutu, więc nie ma po prostu wam co pokazywać. Ale już bez zbędnego gadania, miłego oglądania. Dobra, tak więc przejdźmy sobie do sklepu. Mam w nim całkiem fajną paczkę z dwoma zawodnikami 81+ z Premier League. Oczywiście otwieramy ją od razu. No i mamy walkout. Czy będzie Tots? Tak jest, mamy Totsa z Premier League. Anglia, SPO. No i niby jest to Tots z Premier League, ale to jest jeden z gorszych, jaki mógł wpaść tak naprawdę. O ile nie najgorszy. I to jest paczka z gwarantowanym Totsem z Premier League. Może w niej wpaść absolutnie każdy, poczynając od tych najsłabszych do tych najlepszych. Oczywiście mam nadzieję, że uda się trafić jak najlepszego Totsa, jak najwyżej ocenionego i jak najbardziej grywalnego. Ale zobaczymy. Otwieramy paczkę. Oczywiście jest walkout. Piękna niebieska flara i uwaga, kto to będzie? Brazylia, SPD. Jest to Fernandinho 93. Oczywiście mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej, więc ja jestem zadowolona z tego trafu. Jest to zawodnik, który jak najbardziej przyda mi się do składu, ma bardzo fajne statystyki, więc w sumie cieszę się, że właśnie go trafiłam, chociaż liczyłam bardziej troszeczkę na zawodnika ofensywnego, no ale nie jest najgorzej. I tym akcentem kończę dzisiejszy bardzo krótki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym. No i na razie.